Tematem dzisiejszego szkolenia są niezawodne systemy zasilania gwarantowanego marki AEG Power Solutions. No nie ukrywam, chciałbym zainteresować Państwa ofertą nowej marki zasilania zasilaczy awaryjnych UPS na polskim rynku, dostępnej od pół roku w naszej ofercie. Krótka agenda dzisiejszego szkolenia, dzisiejszego webinarium. Na początek kilka słów o firmie AEG Power Solution, później przedstawię portfolio zasilaczy UPS. Ja chciałbym tutaj też powiedzieć, jakie są wyróżniki i co wyróżnia te zasilacze. Kilka słów o akcesoriach, jakieś informacje podstawowe na temat oprogramowania darmowego COMPUWATCH służącego do zarządzania zasilaczami marki AEG, kilka słów na temat gwarancji i na koniec kilka słów o UPS konfiguratorze, czyli narzędziu pozwalającemu dobrać odpowiednie rozwiązanie marki AEG. I myślę, że na koniec, jeżeli będą Państwo mieli jakieś pytania, uwagi, tutaj w okienku w czacie będzie można zadawać pytania, ja odpowiem. Jeżeli będą chcieli Państwo, to można też bezpośrednio już po zakończeniu szkolenia kontaktować się ze mną i pytania zadawać. Ja chętnie odpowiem na wszystkie. Kilka słów o firmie AEG Power Solution. Założycielem firmy był Emil Rathenau i był to berliński inżynier, przedsiębiorca i w 1883 roku wykupił kilka patentów Edisona, nawiązał z nim współpracę, wykupił kilka patentów Thomasa Edisona, założył spółkę DEG, czyli Deutsche Edison Gesellschaft. Przez kilka lat do 1887 roku pod tą nazwą ta spółka istniała i wówczas zmieniła nazwę na AEG i od tamtego czasu już pod tą nazwą produkty były robione. Państwo na pewno kojarzą markę AEG z produktami z drobnym AGD, czy tam też z AGD, choćby dlatego, że w 1997 roku firma Electrolux, czyli szwedzki producent, kupił częściowe prawa do marki AEG, ponieważ choćby w Niemczech była bardzo znana ta marka, chciał na tym rynku zaistnieć i dlatego prawa do marki zostały wykupione. Natomiast firma AEG tak naprawdę też znana jest na rynku elektrycznym, inwestycyjnym, dlatego że nie tylko produktami małym RTV czy AGD zajmowała się, ale przede wszystkim rzeczami elektrycznymi. W tej chwili jeszcze są produkowane elektrownie, elektrownie słoneczne i różnego tego typu rodzaju produkty.
W 2005 roku część firmy AEG pod nazwą Power Supply Systems zostało częścią Ripplewood Holding, a w 2008 roku kilka spółek z Ripple Holding przekształcone zostało w nazwę AEG Power Solutions i pod tą nazwą obecnie funkcjonuje marka, w ofercie której są m.in. zasilacze AEG. Cała pełna oferta, kompletna oferta producenta dostępna jest na stronie internetowej aegps.com. Tutaj na dole jeszcze dodam, tak zmieniało się logo AEG. No i tu chciałem też Państwu powiedzieć, że firma AEG no nie jest to firma, która powstała kilka lat temu, tylko powstała no, ponad 100 lat temu i w tym czasie no, zrobiła ogromny, ogromny postęp. Podział zasilaczy UPS marki AEG Power Solution. W ofercie dostępne są zasilacze, jest jeden tak naprawdę zasilacz offline'owy, Protect Home. Pozostałe zasilacze są to zasilacze klasy Line Interactive, małe towerowe, jak również zasilacze offline'owe, już większe, dedykowane między innymi do małych data center. W naszej ofercie, w ofercie Eptimo znajdą Państwo zasilacze jednofazowe, ewentualnie trzyfazowe z jednofazowym wyjściem. Nie mamy w ofercie zasilaczy większych, trzy fazy na wejściu, trzy fazy na wyjściu. I tak pokrótce chciałbym opowiedzieć o poszczególnych zasilaczach i przedstawić główne wyróżniki tych produktów. Podstawowym zasilaczem jest Protect Home, wygląda jak taka listwa zasilająca z czterema gniazdami. Trzy gniazda są z gniazdami z podtrzymaniem bateryjnym i jedno gniazdo służy jako listwa przepięciowa. To, co wyróżnia, występuje w jednej wersji 600 V, 300 W. To, co wyróżnia, w tym małym zasilaczu mamy zarówno wejście RS232, jak i wyjście USB. No, wśród takich małych zasilaczy najczęściej jest jeden, zwykle jest to obecnie USB, port komunikacyjny. Istnieje możliwość zarządzania tym UPS-em poprzez darmowe oprogramowanie dostarczone na płycie CD, które nazywa się COMPUWATCH. Jest możliwość również zamocowania na ścianie takiego zasilacza, 24-miesięczna gwarancja, to też w przypadku wszystkich zasilaczy marki AEG, 2 lata gwarancji to jest na zasilacz, jak również na baterię. Typowy czas podtrzymania to jest 10 minut przy 100% obciążeniu.
Kolejną serią, rodziną zasilaczy to jest Protect Alpha. Są to zasilacze, są to bardzo tanie zasilacze, ekonomiczne. Występują w czterech wersjach od 450 do 1200 V. Klasy to wykonane w topologii Line Interactive, AVR, USB, czyli takie bardzo, bardzo, bardzo tanie, również z dwuletnią gwarancją na baterię i na urządzenie. Kolejną serią jest Protect A, moc pozorna od 500 do 1400 V, też Line Interactive. Może takim wyróżnikiem, czy wśród tych UPS-ów są cztery gniazda z podtrzymaniem bateryjnym i dwa gniazda z ochroną przepięciową. No zwykle w UPS-ach tej klasy jest jedno gniazdo z ochroną przepięciową. Kolejną serią zasilaczy, dosyć ciekawą, to jest nowość w ofercie, są zasilacze o nazwie Protect B, Protect NAS. Są to zasilacze przeznaczone do ochrony produktów typu NAS czy jakichś storage'y. To, co są dostępne w wersjach od 500 do 1500 V z sinusoidalnym kształtem napięciu na wyjściu, posiadają USB HIT, czyli można podłączyć takiego bez instalacji oprogramowania. Wbudowane są baterie typu hot swap, zarządzane przez oprogramowanie COMPUWATCH z 24-miesięczną gwarancją. I to, co wyróżnia, bo tutaj jest produkt o nazwie NAS o mocy 500 V, to, co wyróżnia ten zasilacz, to jest wbudowane są baterie z długim czasem podtrzymania. Idealne rozwiązanie do ochrony NAS-ów. One są dostępne od października 2015 roku. Kolejną grupą, kolejnymi produktami są Protect, urządzenia, które nazywają się Protect B Pro. Są to zasilacze dedykowane do małych data center, są to zasilacze Line Interactive, dostępne w wersji od 750 do 3000 V. Mogą być używane zarówno w wersji towerowej, jak i w wersji rackowej, z wyświetlaczem na przodzie zasilacza, z bateriami typu hot swap i sinusoidalnym kształtem napięcia, oczywiście z możliwością rozbudowy o moduły bateryjne, ale to nie wszystkie, tutaj gwiazdką oznaczone są te, które mają taką możliwość. Power Factor, współczynnik mocy 0,9, dwuletnia gwarancja. I tutaj dosyć ciekawą opcją przy tych produktach są nietypowe moce, zaznaczone tutaj pogrubione 1400, 1800, a przede wszystkim 2300 V.
Co to oznacza? Na przykład jeżeli Państwo wpisują takie zasilacze w jakieś projekty, tego typu rzeczy, to jest dosyć nietypowa moc, dlatego że najczęściej występują zasilacze 2200 V, a następny jest 3000 V. No i taki zasilacz ma 2070 W, także wpisując go tutaj, no ciężko będzie go zastąpić innym rozwiązaniem. No zwykle jest tak, że następne rozwiązanie, które gdzieś tam trzeba będzie dobrać, to jest 3000 V, a ono wiadomo jest dużo, dużo droższe. Tutaj również jest 24-miesięczna gwarancja na baterię i na urządzenie. Następną serią zasilaczy są zasilacze już online'owe Protect C 1, 2 i 3 kVA. To, co wyróżnia te zasilacze, to szeroki zakres napięcia. Od 110 napięcia wejściowego od 110 do 300 watów. Zasilacze, istnieje możliwość rozbudowy czy do zwiększenia czasu podtrzymania, dodając dodatkowe moduły bateryjne do dwóch modułów bateryjnych maksymalnie. Te zasilacze zarządzane są przez SNMP, jest to oczywiście opcja, nie jest dostępny w zestawie. Mają wyjścia EPO, RS232 USB i takie zasilacze przeznaczone do małych są głównie do małych data center. W serii Protect C istnieją również zasilacze o większej mocy 6000 i 10 000 V. Są to zasilacze wykonane w topologii oczywiście online'owej. To, co je wyróżnia, istnieje możliwość połączenia redundancji, tak, dołączenia dodatkowych trzech, łącznie w sumie trzy jednostki i dzięki temu zwiększa się, znaczy możemy zastosować redundantne rozwiązanie. Port komunikacyjny RS232, tutaj możemy rozszerzyć czy zwiększyć czas podtrzymania o dodatkowe 4 moduły bateryjne. Seria zasilaczy Protect D są to zasilacze też w topologii online przeznaczone już do data center. Są to zasilacze w wersji rackowej.
Współczynnik mocy 0,9. To, co wyróżnia te zasilacze, to przede wszystkim mogą pracować w trybie Eco lub Eco Plus, wówczas sprawność wynosi powyżej 98%. Jest to zapisane w specyfikacji tego UPS-a, także to też jest jakiś dodatkowa cecha, która wyróżnia te zasilacze. W zasilaczach tego typu jest wyjście EPO i styki bezpotencjałowe wbudowane już w urządzenie, baterie typu hot swap, możliwość podłączenia do 4 modułów bateryjnych, dwuletnia gwarancja. Zasilacze występują w wersji od 1 do 10 kVA. Tu jest od 1 do 3, natomiast zasilacze o mocy 6000 V i 10 000 V posiadają również możliwość połączenia równoległego i łącząc dwie jednostki może być to redundancja aktywna albo na przykład możemy podwoić moc, wówczas nie ma redundancji. Seria zasilaczy od 10 do 20 kVA są to zasilacze, które nazywają się Protect 1, Protect 1. Zasilacze pracujące w trybie redundancji do 3 jednostek równolegle, czyli możemy zbudować taką jednostkę do 60 kVA z wbudowanym portem komunikacyjnym RS232 i SNMP. Tutaj wbudowane są baterie o żywotności 10-12 lat z dwuletnią gwarancją zarówno na UPS, jak i na baterię. Kolejna seria są to zasilacze modułowe Protect 1M, zasilacze, które są zbudowane z hotswapowych modułów mocy o mocy 4 kVA, 2,8 kV. Zasilacze można rozbudować od 4, zasilacz taki można rozbudować od 4 do 24 kVA, czyli maksymalnie 6 takich modułów można w tym zasilaczu zastosować. Są to zasilacze z 3 fazy na wyjściu, 3 lub jedna faza na wejściu i jedna faza na wyjściu, z portami komunikacyjnymi RS232 lub 485, kartą SNMP.
Tutaj również zastosowane są baterie o żywotności 10 do 12 lat, 24-miesięczna gwarancja. Takie zasilacze, jak również poprzedni, dostępne są w magazynie producenta w Niemczech, więc tak naprawdę 6-10 dni roboczych maksymalnie jesteśmy w stanie dostarczyć. No jeśli potrzeba ekspres lub szybciej, myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast pozostałe zasilacze są zwykle dostępne, na naszym magazynie. To było wszystko, jeśli chodzi o urządzenia, natomiast kolejną grupą są akcesoria. Jak widzimy, w ofercie producenta dostępne są no wszelkiego rodzaju akcesoria. Karty SNMP, urządzenia do zarządzania środowiskiem, czujniki wilgotności temperatury, możliwość rozszerzenia dodatkowej gwarancji o dodatkowe lata. To na następnym slajdach kilka słów na ten temat opowiem. Są dostępne również licencje do zarządzania zdalnego UPS-ami. COMPUWATCH jest to oprogramowanie, darmowe oprogramowanie dostarczane na płycie CD wraz z UPS-em. Jest to oprogramowanie służące do zarządzania zasilaczami, począwszy od najprostszego do tych najwyższych modeli. Tu jest pokazany poziom napięcia, tak? Tutaj jakie jest obciążenie UPS-a i tutaj jeszcze ile czasu pozostało, ile czasu jeszcze będzie ten UPS pracował i podtrzymywał nasz system. Jest to bardzo, myślę, przyjazne i bardzo proste narzędzie służące do monitorowania i zarządzania UPS-em. Można dzięki temu choćby na przykład ustawić wyłączenie urządzenia, tak, które jest zasilane przez UPS-a. Jeśli chodzi o gwarancję, podstawową gwarancją, tak jak mówiłem, wspominałem, to jest 2 lata na UPS, 2 lata na baterię. Istnieje możliwość rozszerzenia tej gwarancji o kolejny rok, zarówno na baterię, jak i na urządzenie. Możliwość również wykupienia większego pakietu i rozszerzenie do 60 miesięcy takiej gwarancji.
Teraz jeśli chodzi o reklamacje i wszelkie reklamacje, można zrobić to w dwojaki sposób. Albo RMA na stronie producenta, to jest preferowany sposób. Na stronie jest widoczny formularz, który należy wypełnić. Na samym dole tego formularza należy wpisać numer seryjny, wybrać produkt, numer seryjny produktu, datę zakupu, no i poprzez ten formularz wysłać do firmy AEG i firma AEG i dostaną Państwo odpowiedź. Znaczy oczywiście też klient końcowy może to zrobić. To jest jeden sposób, natomiast drugi sposób jest zgłoszenie tego przez nas. Jeśli będziemy mieli dostępne takie urządzenie, to wymieniamy 1 do 1. Zwykle tak to jest zrobione, że te urządzenia są wymieniane 1 do 1. I tak na koniec, ostatni slajd, tu chciałem powiedzieć o UPS Konfiguratorze. Jest to narzędzie dostępne online'owo, zarówno na stronie internetowej producenta, jak również możliwość pobrania mobilnej aplikacji na Androida czy na iOS-a. UPS Configurator, który po wpisaniu, po zadaniu mu parametrów, jakich oczekujemy, później calculate na koniec i wyszukuje nam najlepsze rozwiązanie producenta, podając part number, nazwę produktu i dobrane ewentualnie opcje. Więc bardzo szybko możemy znaleźć szukane rozwiązanie. To już jest tak naprawdę ostatni slajd. Ja bardzo dziękuję za uczestnictwo w tym.